Cześć, w dzisiejszym odcinku no, kebab Cerdros, warszawska Praga i kebab syryjski. Mieliśmy ostatnio ormiański, yy, mieliśmy turecki, także teraz kebab syryjski, Aleja Solidarności, niedaleko Zoo, Dworca Wileńskiego i dwóch innych pysznych kebabów, yy, o których możecie zobaczyć w rankingu kebabów za, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Więc Praga stoi smacznymi kebabami otworem. Jeżeli chcesz tu przyjechać ze znajomymi, to raczej nie, bo jest to taki sklep, gdzie jest, są przyprawy, różne dziwne rzeczy, zagraniczne, herbaty i tak dalej. Jest to po prostu tak jakby sklep spożywczy, gdzie sprzedawany jest kebab, jest gdzie zaparkować. No ale żeby tu zjeść, to raczej ze znajomymi yy, nie przyjeżdżaj tutaj. Yy, dodatkowo pan właściciel pali w środku papierosy, także jak nie lubisz papierosów, to nie jest to miejsce dla ciebie. Tym bardziej, że pan pali w środku, tam gdzie się yy, robi kebab. Także taki duży minus jest. Mi to osobiście nie przeszkadza, jestem wyrozumiały, więc zamówiłem kebaba mm, z baraniny i muszę powiedzieć, że kebab jest smaczny, aczkolwiek nie każdemu będą smakować surówki, bo jest między innymi ogórek kiszony i kapusta, więc jak nie lubisz takich rzeczy, to zamów bez surówek po prostu tego kebaba. Kebab typowo dla mężczyzn, duże porcje, kobietom niekoniecznie będzie smakować ten kebab, ponieważ jest nawalony bardzo dużą ilością przypraw, przez co nie każdemu będzie smakować, raczej facetom tak. Solidne porcje, można się najeść. Dwa punkty odejmuję za papierosy, punkty odejmuję też za to, że to jest sklep, a nie restauracja. I ogólnie ceny są umiarkowane. Duży kebab siedemnaście złotych. Także hmm, dziwne to jest, bo na ulotce jest, że szesnaście. Ja zapłaciłem siedemnaście, to też mi się to nie podobało. Pan jest przesympatyczny, yy, także jest miła obsługa. Kebab jest szybko robiony, także jak nie masz czasu, to spokojnie tutaj zjesz bardzo szybko. Yy, moja ocena, yy, trzy punkty zabrane właśnie yy, Za, za to, co powiedziałem, czyli siedem, czyli jest to powyżej średniej. Polecam to miejsce, aczkolwiek nie dla każdego ono jest. Jest to na pewno oryginalny kebab, jak lubisz y, przyprawy orientalne, to tutaj y, będzie to dla Ciebie. Wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Y, tak jak mówię, kebab y, moim y, tutaj subskrybentom i jeżeli ktoś obejrzy ten film, to też dla niego wszystkiego najlepszego w nowym roku. Kebab siódemka, czyli powyżej średniej i jest to na pewno warte chociażby spróbowania. Jak będzie Ci smakować, to będziesz tu przychodził. Na pewno nie, nie, nie otrujesz się tu, ani nie pożałujesz. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!